Ave Legiony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka, na waszych ekranach Simsy dwa i moje nowe łóżeczko, które kupiłam sobie za stypendium. Jak widzicie, jestem na drugim semestrze pierwszego roku. Zołniłam, totalnie zołniłam. Możecie mi pisać w komentarzach, że jesteście ze mnie dumni. Dostałam najwyższe możliwe stypendium i jestem kujonem. Tutaj wam jeszcze pokażę, że teraz mam już wykoks- wykoksane wszystkie te potrzebne umiejętności, więc istnieje szansa na to, że końcówkę tego semestru zobaczycie.
Ah, Yakola. Fichoko. Niporabala.
A właściwie i tego semestru, i tego roku. Dobrze, ambitny plan na dziś. Ambitny plan na dziś to wstąpić do Bractwa Studenckiego i urządzić święta z racji tego, że jest połowa zimy. I fajnie byłoby mieć święta. Co prawda świąt w rzeczywistym życiu nienawidzę, ale może te, te święta w Simsach będą całkiem fajne. Bractwo Studenckie, przyłącz się, lama, lama, lama. Tak, owszem, w Simsach dwa nie ma takiego bractwa studenckiego, ale specjalnie na potrzeby nagrywania takowe stworzyłam. W końcu nie widzę się w żadnym innym niż trzy lamy. Młotka, dzwoń.
Fluke? Shakoma. Oh, Shava!
Cześć, mogę do was dołączyć?
Nikozola. Free Bosha! Kushi!
Mają wątpliwości, muszą mnie przetestować. No dobrze. Zaraz członkowie przybędą, więc Młotka zejdzie na dół i ich przywita. Gdzie jesteście, członkowie? O, coś lezie? A nie, to ktoś ode mnie z akademika. Ktoś zrobił ślicznego bałwanka, takiego jak mój. Zgapili ode mnie. O, są członkowie! Chciałam powiedzieć, że mają wejście smoka, ale troszkę przybiegli, jakby mieli... <clears throat> jakby zjedli za dużo ksenny, o. Rozmawiaj. Pogawędka. Spróbujmy najpierw od Kingoszki. Młotka, nie odrabiaj lekcji. Znaczy, ten, nie rób zadań, czy co ty tam robisz na tych studiach. Odrabia się lekcje w podstawówce. <laughs>
Kamukura.
Młotka dzisiaj. Ona chyba nie chce być w tym bractwie studenckim. Kingocha. Ziemia do Kingoszki. No tak, najlepiej Kingoszka. Wejdź do kogoś i w ogóle ignoruj mnie. Idę do kremówki.
Oklabotuchuva. Ah, Chumba!
Kremówcia, przyjmij mnie do bractwa.
Machonzafuka!
Będzie fajnie. Ojejku, a te znowu o seksie. Jeszcze się z tego śmieją. Jeśli kremówka mówi o seksie i się z tego śmieje, to Ewares nie powinien być zadowolony. <laughs> Pozdrawiam kremówcię i Ewareza.
Kipola Nishkorotishka. Mapabale.
Dobrze, kosmici.
Tuku. Labadoko lasu.
Czy dostanę Oscara za bycie kosmitą?
Ivan Volamo. Lobajada.
Co o tym sądzisz?
Balokabala.
Tak, Młotka, jesteś najśmieszniejszym kosmitą, jakiego znam, mimo że miałaś na myśli kosmonautę. Dobrze.
Isamla kovi.
Rozmawiaj, pogawędka.
Un Misago.
Kojovolomaba.
Ile ja z nią muszę nakoksać?
Ashivlako.
Dziesięć tylko.
Kashana.
Dobrze, damy radę.
Makubina.
Rabukoshtafica.
Kanapki z serem są super.
Lasugi.
No ba, nawet jak ja je zrobię, to są ekstra.
Mashugi Basa. Nifka Bozia.
Labushki.
O, tutaj macie Ewareza.
Anki.
Unitri.
Bozalo. Chaknu.
Shlaga Nosta.
A obok Ewareza macie, uwaga, uwaga, Wandzię von Śmigalską.
Kachipovolomo.
Isn't
Brawa dla Wandzi.
Ooh.
No tak, ci już planują miliony.
Loma sobo. Completa.
Chcą zarobić chyba na niewidomych, bo tam widziałam jakąś tablicę do odczytywania znaczków.
Gonabasi. Zorkadu. Mu. Moshkalu.
Ale wam się rozmowa klei, ale już nie musicie razem rozmawiać, więc zabawię, zabawię cię okrzykiem studentów.
Shamuga.
Ooh.
Albo i nie. Ej, ty się ode mnie odpotrzebuj.
Zabun. Zipa. Chust.
Cześć, Ewares.
Ah.
Opowiem ci dowcip. Ty masz poczucie humoru, więc na pewno mnie zrozumiesz.
Galas.
Hakoshumo.
Taco.
A wiesz, że one przed chwilą rozmawiały o twoim ptaku?
Labaga Ogalamuski.
Alaga.
Zrobiły ci rentgen spodni.
Kula Jizota.
Samoba.
Nie wiem, jak to połączyć.
Ziki. Soma.
Ale widać, jego też to bawi. Czemu ty jesteś przeźroczysty?
Ooh.
Okej.
Oscar. Hajo.
Oj, ktoś mu zalazł za skórę. Stary, ale czemu ty jesteś...
Hevolovoga.
Okej.
Hebinja. Nukorga.
Udawajmy, że tego nie widzimy. Wszystko z nim w porządku.
Jababa. Quinta Makapula. Jala.
Przeźroczystość, straszna choroba, a wy powiecie, że Photoshop.
Situ.
Himbo.
Down.
Proszę bardzo, zaraz zobaczymy, czy Ewares jest łasy na komplementy.
Vlaku. Postafika.
Sko- skończcie rozmawiać.
Loga. Sabu. Zorkadu. Mu.
Galomonaskona.
Meko.
Havolo?
Tahoki.
Kisha.
Aka.
Proszę bardzo, jak każdy facet, wystarczy mu powiedzieć coś miłego i już jest mój. Dobra. Kto mi tu został? Została mi Ścigalska. Chodź, Ścigalska. Znaczy Śmigalska, <laughs> przepraszam bardzo. Zostaw lekcję, Wandzia fajniejsza. Młotka, zasuwaj na górę. O nie, Śmigalska coś z Rudym będzie kręciła. Do mnie Śmigalska. A, widzisz, Rudy cię nie lubi.
Jamaga.
W końcu jest Rudy.
Manupalab.
Rot Nakaraba.
Ah, jump galabon.
Tak jest. Spakujemy go w karton i wyślemy do Tajlandii. Młotka, ładuj tu tyłek. Gdzie ty jesteś? Tak, pół dnia będzie tutaj szła. Pozwolicie, że ją przyspieszę troszeczkę.
Shorbako. Kevonuj. Kelapa no bovon silo cochista. Una lova.
Zabawiaj dowcip.
Please. Sofako, Nihalobo.
Wsadzę ci termometr w, pod pachę, bo oczywiście jestem ciekawa, czy jesteś chora.
Kishanabo. Plavaraka. Halabo. Kochabo. Chuka! Chubaka!
Obejrzymy później razem Milczenie owiec i
Yokorova! Luka. Jamosta! Machotsa Puvka! Flashun?
kupimy ci buty na obcasie. Tak, to było śmieszne. Schlebiaj, podziwiaj.
Chakanika.
Niestety Wandzi się nie da podziwiać. <laughs> Jak wiadomo, podziwianie Wandzi musi być z odpowiedniej odległości, gdyż Wandzia bywa niebezpieczna.
Lina kana sovala. Takona. Hello? He's a mola. Hayim! Vishto? Shito Koshama?
<laughs> Oj, chyba ją zanudzam. Spełnię twoje trzy życzenia.
Huh? Kocha! Falumi!
Nie chcesz moich trzech życzeń? No dobra. Nie będziemy rozmawiać ze sobą. Będziemy sobie śpiewać i żartować dalej.
Uh, Liko, Ifolo badaba, Nishkoro Shumba!
Ale na pewno jest łasa na komplementy.
Plavuka Chuta.
Hey! Shumpik? Yako? Klamups?
Nie, ja już nie mam siły na podkładanie pomysłów pod te chmurki.
Molesta?
<laughs> Może coś mnie olśni.
Shamhopakalata!
Tak, zreperujmy razem niebo, bo pada.
Kuflina!
A, to jest tak suche, że po prostu tęsknię za sutkiem i jego sucharami.
Lamayakanavo. Kona Molida.
O, proszę bardzo, wystarczy Wandzi powiedzieć coś miłego i, i zaraz połaskoczę ją, pewnie dostanę w ryj.
Ayanala. Ah. Lima Chuba.
<laughs> Nie, połapa.
Hovala.
Zabawiaj dowcip jeszcze raz.
Kona.
Ej, bo ja mam tylko minutę jeszcze.
Napogana Niskovoshani. Flashun? Shampo. Polana Stokina.
A Wandzia nie chce współpracować. Wandzia, please cooperate.
Kashuban Hila. Katika. Lamana. Vlaku. Jada.
To jeszcze raz jej zrobię komplement. To działało.
Kashtu?
Uff, zrozumiałam suchar, możemy się śmiać.
Galomonaskona. Skopolo? Mena. Hisha!
Zabawiaj, dowcip. Jeszcze raz, będziemy tak ją zabawiać na śmierć.
Yokala. Hishkovo no paketida. Klamups? Yashakoda liko manuka lo sabopa luki momaba.
Gest. Piątka!
Yaka.
Dajesz, Wandzia, przybij pionę.
Shula jizota. Jamosta! Flashun?
Wandzia mnie nie kocha. Jest mi przykro. Wandzia, tłumacz się w komentarzach.
Flabuka! Kaloshta!
Okej, to jeszcze raz robimy gest i jeszcze jedną piątkę. <laughs> Więcej gest i jeszcze jedną piątkę.
Trapla! Duklama!
Okej, więcej gest i jeszcze jedną piątkę.
Flabuka!
Jeszcze jej powiemy komplement.
Lina kana sovala. Hello? Hello? <laughs> Hayim!
A, rozwaliłam system. No proszę cię, ścigalska. Jeszcze jeden komplement. Nie będziesz grała w te... A, młotka nie umie klikać.
Gdzie jest Kingocha, ja się pytam. A, przyszła podziwiać moją trumnę. Na pewno doceni mój wspaniały, piękny pomysł. Wybiegła. Całe szczęście nie z krzykiem, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Ojej, dziesięć sekund, nie uda mi się. Nie, wszystko przez Śmigalską.
Chiconas Garala. Hama. Mena. Higala!
Czemu nie dostanę więcej czasu? Odmowa. No chyba was... Kremowa, o nie. O nie. Teraz jest mi smutno. Nie zaproszę was na święta, świnie. Młotka, siedź w kącie i płacz. Ewar! Stworzyłam was! Spłonę wam dom! Zobaczycie! Zobaczycie, wszyscy spłoniecie. Będziecie się jarać jak... Jak nie wiem co. Jak brzozy w Smoleńsku czy coś.
Yagaskar!
Nie. To chociaż święta zorganizuję. Nie, nie zorganizuję świąt, bo jestem zbyt, zbyt biedna. Aaaa, dobra. Ktoś tu mówił coś o książkach kucharskich. Jest. Przewodnik po restauracjach. Dobrze, Młociu, idź sobie na kibelek. Popłacz sobie w zamknięciu. Teraz jest mi naprawdę przykro. Jest mi smutno. Dobra, to ja zrobię małe cięcie i jak Młotka skończy pisać, to zobaczymy się z powrotem. Jestem z powrotem na dosłownie chwileczkę, dlatego że Młotka w piżamie idzie na wykłady. Świetny plan. No to chociaż jeszcze odbierz ten telefon. Zdążysz, zdążysz, zdążysz. Urządź przyjęcie? Nie, gdzie to jest? O, jest uczelnia, idź na wykład. Ale najpierw telefon. Jezu, tato ma na wszystko czas. Młotka dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj. Siku nie zrobiłaś, a byłaś w kibelku. Nie rozumiem.
Lamuha! Yaglabu fashig.
Witam! Nie jesteśmy zbyt zachwyceni przewodnikiem po restauracjach. Co? Najlepszy przewodnik, jaki w życiu napisałam. Którego autorem jest Młoteczka. Książka została uznana przez ekspertów za mało obiektywną i zawiera przedawnione informacje. Najlepsze informacje, jakie znalazłam. Wszystko super jest. Moja książka najlepsza. Tylko z niej możecie się dowiedzieć, gdzie zjeść świnkę morską, szczura, psa, kota, człowieka też, jak ktoś bardzo chce. Spróbuj nieco lepiej zgłębić zadanie, zanim ponownie zabierzesz się do pisania przewodnika. Super zgłębiłam zadanie, nic się nie znasz. Kim ty w ogóle jesteś? Jest napisane twoje nazwisko, ja cię znajdę. Nie ma. Oto honorarium w wysokości tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć. E, za taką kasę to ja mogę gnioty pisać. Starczy na święta. Okej.
Od dzisiaj piszę pełno książek kucharskich, czy tam przewodników kulinarnych, czy co tam. Nawet jeśli, pisz, jeśli mówią mi o tym, że są gówniane. Będę bogata. Dobra, młotka na wykłady, ja stawiam choinkę i widzimy się po przerwie.
Come.
Dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, ponieważ są święta i liczę na to, że przyjdzie Mikołaj, to odblokuję wszystkim prysznice, żeby mogli się umyć. Ja bym nie chciała, żeby wystraszyli Mikołaja swoimi zapachami. I z tego, co pamiętam, potrzebuję upiec ciasteczka, ale...
Mika Bozika.
No właśnie.
Jimla Misa Bubu.
Tutaj się nie ma, gdyż chyba nie ma piekarnika. Hmm.
Mikla Shofiza Gom.
Hmm.
Mafo.
Tyle kasy za piekarnik?
Kuki Magazo.
Oj, najwyżej sprzedam. Dobra, dostawię piekarnik. Chociaż czekajcie, nie. Nie, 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 nie. Ja widziałam taką parcelę publiczną z piekarnikami. To ja tam pojadę teraz. Przestań się myć. Gdzie to jest? Grupy, grupy, grupy. Więcej. Idź na parcelę, parcela publiczna. I tutaj było coś takiego. Wiem, bo stawiałam. Kuchnia koperkowa. O, i tam były kuchenki. Idź młotka. I jesteśmy w kuchni koperkowej. Zobaczę, czy mogę tutaj upiec ciasteczka. Przygotuj jedzenie na zawody. Hmm. Podaj deser. Ciastka świętego Mikołaja. Ciekawe, czy mogę je ze sobą zabrać stąd jakoś. Zaraz się wszystko okaże. Co? trzydzieści dwa za głupie ciastka? Naprawdę? No dobra. Młotka, pokaż, co potrafisz. O, Kingoszka była na kartonie z mlekiem. Czyżby zaginęła zaraz po tym, jak nie przyjęła mnie do bractwa? Tego dowiecie się w następnym odcinku, gdyż pewnie po raz kolejny będę próbowała do tego bractwa wstąpić. Może tym razem mnie nie wyśmieją. No młotka, dzisiaj, dzisiaj. Już pięknie ukręciłaś to ciasto. Rób ciasteczka. Jaki skill? Nie potrzebowała foremek, po prostu ulała takie gotowe kształty.
Pirevu.
Kim ty jesteś? Odejdź.
Oh, Yangotovo.
Jesteś rudy. To moje ciastka, nie zjesz mi, zobaczysz. Oj, chyba się palą. Nie, jednak nie. Tutaj ten dym mnie troszeczkę niepokoi. Ach, buena! Najlepsze ciastka, jakie kiedykolwiek Mikołaj jadł. To właśnie te z mojej ręki. Dobra, teraz pasowałoby je jakoś schować do plecaka. O, o. No dobra. I wylądował na swych saniach i cały misterny plan. No.
No dobra, to chociaż nie wiem, co z tym zrobię. Zachowaj resztki. O, może zrespi mi się w tym. W kuchni tam, w akademiku.
Mmm, Maloshavo.
Ale skoro już tu jestem, przygotuj, przygotuj jedzenie na zawody. A smażony ser? Nie da się. No to niech będą... Co ty robisz, Młotka? Nie! Tosty z serem. No przecież ja cię kopnę i jeszcze kasa na to poszła. Ja walę. Spaghetti zrób na zawody. Zostaw to. A, nie mogę sobie tutaj kliknąć. Jest. Nie dostaniesz jeść za karę. Rób Młotka. Będą zawody i na pewno z rudym wygrasz. Nikt rudych nie lubi, więc... O nie, przyszła jakaś laska. Precz mi stąd. Ja chcę wygrać zawody. Będąc jedynym w ogóle w kuchni. <clears throat> W ogóle właśnie zauważyłam, że tutaj jest motyw z Hell's Kitchen. Popatrzcie. Niebieska kuchnia. Czerwona kuchnia. Ci gotują używając pantofelka, więc na pewno dają coś, czym można się zatruć. A my? Co my tu mamy? My robimy jedzenie z cegieł. Nie wiem, kto gorszy. Dobrze, Młotka, gotuj spaghetti.
Hmm, Kolamata.
Pyszne będzie. Proszę, chciał, proszę, chciał tu sabotaż przeprowadzić.
Hmm, Balakota.
A nie ma. Pełne skupienie na garze. Jedzenie jest teraz moim wypo... Co? Nienawidzę was! Simsy! Nienawidzę was! Aaaa! <laughs> Nie! Kurde! No dobrze, przygo- no dobra, przygotuj jedzenie na zawody. Czemu teraz mogę więcej? Dobra, ale to daję do, do, do tego, do wyposażenia jedzenie, więc uda mi się wtedy zabrać do domu. Jest północ.
E voilà. Kavolana sireno.
Co to jest? Co to jest?
Anush.
Eh, slava.
Kanapki? Dziecko potrafi zrobić kanapkę. Ja tu mam w ogóle spaghetti z klopsami. Kobieto, oceniaj. Nie ty.
Cranted. Muchafa Sukobola.
Moje jedzenie najsuper. Potrafię wróżyć ze spaghetti. Powiedz mi, jakie masz spaghetti, a ja powiem ci, kim jesteś. O nie. No chyba ci powaliło, blondyna.
Sefrude?
Viva.
Fadho, sefru.
Dzisiaj zbieram listę osób, która spłonie.
Oh,
Haha, galaretka z papierka. Nawet ja potrafię zrobić.
Glam. Koshana.
Moje spaghetti najsuper.
Wandrako.
Powiedz, że pyszne. Wiem, gdzie mieszkasz.
Oh. Ah. Oh, mm, oh, to caution. Oh, oh, Javoda.
O nie. O nie. Ale powiedz, że chociaż lepsze niż kanapka z szynką.
Oh. Oh, what a Mefafanina.
No chyba cię powaliło.
Toshna.
O tak, łososia, najlepiej.
Oh.
Oszukistka. Pewnie kupiła gdzie indziej.
Kosha.
Czy ktoś widział, żeby ona gotowała to w tych kuchniach? Przyniosła gotowe. Kupiła w najlepszej restauracji i teraz chce wygrać moją nagrodę. Moją nagrodę. A ty w ogóle z tą galaretką to wiesz. Odejdź, wyjdź.
Oh,
Tak, masz rację, facepalm z tej okazji.
Kit.
I wygrywa, wygrywa Młoteczka! Na pewno.
Hmm.
I co teraz?
Voda.
Dzisiaj, dzisiaj.
Mefafanina.
No naprawdę!
Zibwa.
Głupia zdzira. <gasps> Znowu to powiedziałam. Czekajcie, ja się tak nie bawię. Irytuj, drażnij. Nie, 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 Młotka. Ty jeszcze poczekaj z tymi ciastkami. Boże, już kupiła. No to dobra, to, to, to skończ robić te głupie ciastka. No gdzie ty z tym leziesz, kretynko? Nie wierzę po prostu. Znów. I teraz ją przyspieszymy, bo już ciastka widzieliście. Dobra, i teraz mam w plecaku, więc mogę się stąd wynosić. Ale najpierw, zanim się stąd wyniosę, gdzie jest ta blondynka? Dawaj blondynkę. A, to jeszcze zjem sobie coś, będzie dobrze.
Ipsy Bravo Shufa.
Przepraszam, że tak przyspieszyłam, ale... O, jest blondynka!
Ifu. Oh, Vinchanda.
Gdzie jest?
Casano.
Irytuj.
Dorhipo.
Kłóć się.
Grobadine.
Oszukiwałaś, ja wiem.
Hivodoshi.
Dobra, Młotka, zostaw te spaghetti, te kanapki, czy co tam jest.
Halonda.
I idź powiedz blondynce, że wiesz, że oszukiwała. Ale ty się ruszaj, dziewczyno!
Seshwa.
Tak, chyba dzisiaj bardzo docenię przyspieszanie.
Where's Oh. Lezapsin.
Hevwab. Esete la bublela hevwab.
Wiem, że oszukiwałaś.
Oh, shuna Shunza la bupa.
Oby cię porwali kosmici.
Kevlamine. Nuvu de la guapa kalaba.
Nie, zaraz, ty coś na coś innego narzekałaś. A, nie umiesz się bawić dobrze.
Kalota mi abashu. Stafa funtiti.
Idź do lekarza!
Temo momo basiete.
Naucz się uczciwie brać udział w zawodach.
La blesse la cabo.
Wynoś się stąd.
Papa patene la she.
Le, what's up?
Patrz, coś tu masz.
La la wula.
A, haha, jesteś po prostu głupia.
Mola pa wo apahu. E potete. Se la boca la se.
Oj, Młotka, nie narzekaj. Prawie wygrałaś za zawody. Wracaj do domu. Więcej.
Blasto ashim heba.
O kurde. <laughs> Nakop jej, Młotka! Tak jest! Targaj blondynę! Za ten wsioszyum! <laughs> Wytargaj, nakop jej do dupy! Oszukistce jednej!
Biją! O kurde, o kurde, Młotka. O nie, dostałam wpierdziel. <laughs> Świat mnie nienawidzi. Zobaczymy się w akademiku. Dobrze, jesteśmy z powrotem. Proszę bardzo, Młotka stawia ciasteczka. Nie stawia ciasteczek. Ej! Przecież jak ja je tu położę, to mi ta świnia sprzątnie. Na biurku. O, na biurku i wtedy nikt nie posprząta. Nie, ten zeżre. To tu położę. Dobra. Przy okazji zapłacę rachunki, bo mnie w końcu na coś stać. Gdzie ty, Młotka, jesteś? Przejdź na miejsce. No jesteś na miejscu. Dobra, i coś może zjesz? Nie, najpierw potańczysz, bo jesteś strasznie, strasznie, strasznie wytyrana. Albo nie, pograsz sobie na komputerze i popilnujesz ciastek. To jest dobry plan. Graj.
Logda. Barukacho. Zorkadu. Omu.
Dobrze, Młotka, ruszaj się, ruszaj. Co ty, przecież on jest rudy, zwariowałaś.
Boba.
Ten jest nawet, nawet taki od biedy.
Balu.
Nie, ma nos wielki. I staro wygląda.
Baluz.
Jeszcze ten wielki nos bym przebolała, bo jak wiadomo, wielki nos to nie jest taka straszna rzecz.
Japu.
Ale ten stary wygląd...
Logda. Zorkadu.
Jezu, i usta jak glonojad. Przecież on by mnie połknął, jakbym się chciała z nim całować. Tak, i mimiką też najlepszą nie grzeszy. Gdzie ty, Młotka, jesteś? Czy mi się wydawało, czy dzwonił telefon? Dzwonił telefon. Więc jeszcze odbierzemy telefon. Bardzo mi przykro, że jesteś prawie bliska załamania nerwowego, ale dasz radę. Nie jest aż tak źle, przecież nie jesteś głodna. Bardzo. Mamy ciastka, będzie dobrze. Będzie Mikołaj, zobaczysz. Halo?
Uh-huh.
O nie, to ta od galaretki.
Oh, sure. Stop Lubaka.
Nie umiesz gotować, nie nauczę cię. Nie będziemy przyjaciółmi.
Ah, Jean-Paul Nicolia.
Jesteś niegodna, umiesz tylko galaretkę z papierka. Młotka, idź grać na komputerze. Nie będziesz się przyjaźnić z osobami, które nie wiedzą, co to jest dobre jedzenie.
Shonda.
Dzisiaj, dzisiaj. I gdzie jest mój Mikołaj przede wszystkim?
Shuntika. Uh.
O, proszę, ktoś w końcu postanowił się umyć. Dobra, to jeszcze włączę tą choinkę, pewnie by wypadało. Nie, wszystko zepsułam, nawet święta. Takie pyszne ciastka zrobiłam.
Ravalubika!
Nic ci nie będzie!
Oh, Shamur Ralabu!
Nie, nie wyłączaj, włącz, zostaw włączone.
Oh.
Ja kręcę. Dobra, Młotka idź spać. Śpij w piżamie, najlepiej.
Gila?
To Młotka idzie się wyspać i co? I będziemy się pewnie powoli żegnać. Tak mi się coś wydaje. Dzisiaj miałam odcinek pełen faili. Mam nadzieję, że jeszcze spotkam Mikołaja, więc takie na razie półcięcie. <laughs> Dobrze, kochani, jest siódma trzydzieści. Mikołaj do mnie nie przyszedł, pomimo że upiekłam mu ciastka i postawiłam choinkę. Jest mi przykro. Podejrzewam, że tej nocy też do mnie nie przyjdzie, bo się zima kończy, już nawet śniegu nie ma. Nikt mnie nie kocha.
Ravalubika! God!
Dobrze. Koniec tego użalania się nad sobą. Młotka idzie coś zająć się czymś pożytecznym i poprawiającym jej nastrój. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama.
Kwashova Makuta?
I do zobaczenia w następnych Simsach, gdzie znowu będę katowała bractwo studenckie.
Kapi Lacoon!
I pamiętajcie, że nigdy nie bądźcie dobrzy, bo nawet jeśli otworzycie ludziom drzwi do kibli, żeby mogli się załatwić, okażecie jakiś akt dobroci, to święty Mikołaj i tak do was nie przyjdzie, bo nie istnieje.
Habla.
Trzymajcie się, cześć! No i bonus na koniec, oczywiście choinka się zjarała. Życie mnie nienawidzi.
Hush! Chinakabo Kofa! Chinakotoka! Chinakobo Chinakobo Chinakobo.